Cześć, pawik998. Dzisiaj zrobimy sobie kolejny unboxing. Dzisiaj gra na PSP. Dzisiaj Little Big Planet. Jest to gra, no, nie najnowsza, ale bardzo mi się spodobała ostatnio i chciałem sobie w nią zagrać. Przeżyj z Sackboyem niezliczone przygody w świecie Little Big Planet, gdzie niczym nieograniczona twórczość napędzana jest twoją wyobraźnią. I możemy sobie pobrać nowe poziomy z sieci. To wszyscy wiemy. No to co, otwieramy. Gra tak się prezentuje z tej strony. Z tyłu w ten sposób. To jest sackboy, czyli ten główny bohater. Otwieramy i mamy tak. Mamy instrukcję do tej gry. Taka instrukcja czarno-biała niestety. Poznaj sackboy. Funkcji bezprzewodowe, tak wam mniej więcej te strony pokażę. Tak co drugą stronę. A z tyłu reklama PlayStation Network. Czyli tak. No i jeszcze oczywiście UMD, czyli ta płytka z grą Little Big Planet. Tak więc to był unboxing gry Little Big Planet edycja na PSP. Jeśli Tobie podobał się ten filmik, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, a także dać suba mojemu kanałowi. To tyle, pozdrawiam, pawik998.